Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Autorzy publikacji Spacer po utartych ścieżkach o spotkaniach białostoczan z kulturą zaprezentowali wyniki badań oferty kulturalnej i uczestnictwa w kulturze na terenie Białegostoku. To pierwsze tego typu opracowanie. Kultura w Białymstoku jest tu obrazowo przedstawiona za pomocą metafory parku.
Wyobraziliśmy sobie kulturę jako park, park jakby w założeniu jest takim miejscem egalitarnym, tam chodzą różni ludzie, więc różnie z tego parku można korzystać, tak jak i w kulturze można uczestniczyć na różne sposoby. Można sobie wymyślić, że zabierzemy z domu koc, nie wiem, książkę i znajdziemy sobie jakieś dogodne miejsce do tego, żeby spędzić ten czas w parku, a możemy przez park tylko przechodzić, skracając drogę z domu do pracy. Czy też idziemy tam w niedzielę z rodziną i przechadzamy się głównymi alejami. To jest tylko taki przyjemny rytuał, który nie wiąże się z głębszą refleksją. I to jest ten spacer po utartych ścieżkach, do którego my nawiązaliśmy w tytule.
Badanie było próbą odpowiedzi na to, z jaką kulturą najchętniej obcują białostoczanie, jakie oczekiwania formułują względem oferty kulturalnej miasta i wreszcie, jak na oczekiwania mieszkańców reagują instytucje kultury i inne podmioty, które tworzą tę ofertę.
Badania, które zrealizowaliśmy, osnute zostały wokół dwóch kategorii, to znaczy wokół uczestnictwa w kulturze i wokół kategorii oferty kulturalnej, czyli zestawu propozycji programowych, które oferują białostoczanom instytucje publiczne, instytucje kultury, organizacje pozarządowe, również domy kultury oraz kluby osiedlowe i podmioty komercyjne. Więc badaliśmy i ofertę, i uczestnictwo oraz to, jak się one ze sobą splatają, to znaczy czego oczekują białostoczanie od oferty kulturalnej, co jest im oferowane, w jakim zakresie, w jaki sposób uczestniczą w propozycjach kulturalnych. No i jak można określić style tego uczestnictwa.
Socjolodzy analizowali kalendarz wydarzeń kulturalnych w Białymstoku z maja 2013 roku oraz stycznia i lutego 2014 roku. Na tej podstawie wytypowali 40 najbardziej aktywnych podmiotów działających w sferze kultury i analizowali ich obecność w internecie. Doszli m.in. do wniosku, że większość koncertów, wystaw i warsztatów organizowanych jest w centrum Białegostoku.
Pokazuje nam, że jest pewien problem z ofertą, szerokością oferty, z liczbą wydarzeń na osiedlach, gdzie jest ona bardzo uboga, szczególnie w tych osiedlach bardzo gęsto zamieszkanych, blokowiskach, gdzie rzeczywiście tej oferty kulturalnej często nie ma. Inne nasze wnioski na podstawie na przykład analizy stron internetowych dotyczą kwestii promocji, komunikacji pomiędzy twórcami oferty kulturalnej a odbiorcami. Zauważamy, że nie wszystkie typy instytucji, czy nie wszystkie instytucje jakby w tym samym stopniu przestawiają się na tą komunikację cyfrową w internecie, na bardziej dialog, aniżeli informowanie tylko odbiorcy, co wydaje się powinno być już standardem w dzisiejszych czasach.
Kolejnym krokiem było zestawienie danych z wniosków konkursowych o dofinansowanie działań kulturalnych składanych do Urzędu Miejskiego i Urzędu Marszałkowskiego w Białymstoku. Ostatnim elementem badania były wywiady z uczestnikami i twórcami kultury.
Jest tutaj problem, który nazwaliśmy poetyką wniosków konkursowych, to znaczy bardzo często pisanie wniosków sprowadza się tak naprawdę do pewnych takich słów kluczowych, do takiej nowomowy, która do końca nie wiadomo co oznacza, ale i oferenci, i komisje sprawdzające uważają, że warto, żeby takie hasła padały. Tak więc bardzo często instrumentalnie traktuje się pewne grupy odbiorców, na przykład osoby wykluczone, niepełnosprawnych, mniejszości narodowe, ponieważ to powinno w założeniu przynieść jakieś pieniądze, natomiast to nie przekłada się na przykład potem na rzeczywistą integrację społeczną poprzez kulturę. Tak więc tutaj jest problem braku przełożenia takich chęci, nawet bardzo dobrych, które często są, ale też języka urzędowego na konkretne działania. Dzisiaj przede wszystkim prezentujemy książkę, prezentujemy wyniki. Oczywiście my też jesteśmy w kontakcie z Urzędem Miasta, na którego zlecenia te badania zostały przeprowadzone, tak więc liczymy, że również Urząd Miasta podejmie wątek naszych części przynajmniej naszych rekomendacji i w ten sposób jakby ta sprawa będzie żyła.
Pełna treść raportu dostępna jest w wersji elektronicznej na stronie internetowej Fundacji Soclab soclab.org.pl.
Trzeci sektor zaprasza.
Prezydent Tadeusz Truskolaski podpisał projekt uchwały regulaminu konsultacji społecznych w Białymstoku. Propozycja trafiła do radnych. Jednak ci na ostatniej sesji Rady Miejskiej 20 stycznia odesłali ją do wnioskodawcy, czyli do prezydenta. Nowa uchwała dałaby białostoczanom większe możliwości decydowania o tym, co dzieje się w ich otoczeniu. Dzięki niej konsultacje można by przeprowadzać na wniosek grupy mieszkańców czy kilku organizacji pozarządowych, a ich tematem mogłyby być zarówno sprawy ważne dla całego miasta, jak też poszczególnych osiedli czy środowisk.
Co jest celem? Oczywiście włączenie mieszkańców w decydowanie o mieście, zasięganie opinii, propozycji, uwag od mieszkańców, aktywizacja środowisk lokalnych, wzrost zaangażowania mieszkańców w działania na rzecz miasta, na rzecz takiego zaufania społecznego.
Projekt regulaminu konsultacji to efekt wielomiesięcznej pracy Komisji Dialogu Społecznego do spraw konsultacji społecznych. W jej skład weszli przedstawiciele wielu środowisk, m.in. radni Białegostoku i członkowie organizacji pozarządowych. Podobne dokumenty od lat funkcjonują w innych miastach Polski. Członkowie organizacji pozarządowych bardzo pozytywnie oceniają uchwałę.
Regulamin do spraw konsultacji społecznych w Białymstoku otwiera jak gdyby zupełnie nową perspektywę. Do tej pory nie było możliwości, aby grupa mieszkańców lub grupa organizacji pozarządowych wystąpiła z taką inicjatywą, aby skonsultować jakieś przedsięwzięcie miasta. W tej chwili jest taka szansa i cieszymy się, no bo to wprowadza jak gdyby całe nasze miasto na inny poziom rozwoju czegoś, co można by nazwać społeczeństwem obywatelskim.
Nowa uchwała to dokument, z którym warto się zapoznać, bo dotyczy nas wszystkich. Dzięki konsultacjom społecznym każdy z mieszkańców Białegostoku zyska realny wpływ na to, co dzieje się w mieście. O jej losie zdecydują radni na najbliższej sesji Rady Miasta w lutym.